I hejka w nowym vlogu. Dzisiaj w sumie będziemy zakładać ten wyczekiwany hak. Tylko jest jeden mały problem. Znaczy się nie problem z samochodem, tylko problem moim zdaniem z hakiem, bo zamawiając ten hak, pan mnie w sklepie poinformował, że tak, do R-Line'a nie ma żadnego problemu, to będzie pasowało. A zaraz wam pokażę, o co mi chodzi dokładnie. No i spójrzcie, tutaj mamy Tiguan 1. To niezależne jest, czy lift, czy nie lift. To jest podobno, tutaj daty są, no lift gdzieś był chyba 2010, pamiętam, albo, bo to jest 11 chyba rok ten Tiguan. No i tutaj jest skreślony R-Line, a my mamy wersję R-Line'a. O, jest to taki Tiguan, 210 koni, skrzynia automatyczna, znaczy to jest taty samochód, no ale trzeba też zamontować hak i będziemy tym jeździli, bo ma więcej koni i wtedy można gdzieś dalej jechać, a ma bardzo mały przebieg w sumie, bo ma 130 tysięcy chyba, albo 140, coś takiego, więc nie jest dużo. No i przyszedł ten hak, wygląda tak. Tu jest tabelka mocująca. Tu są jakby te mocowania, te blachy mocowania to są do wnętrza, się wkłada tam belkę tą zderzeniową chyba, nie wiem, chyba tak to ona się nazywa, się wykręca ją i montuje się po prostu zamiast tego hak. Śruby są. Kula. Kulę kupiłem po prostu na stałe. Tutaj jest ta przejściówka. A i okablowanie gdzieś, no gdzieś w garażu leży, ale okablowanie chyba dzisiaj nie zdążymy zamontować, do następnym vlogu dopiero będzie, ale zobaczymy, jak to nam pójdzie. Bo tutaj jest napisane 2 godzinki. Chciałbym, żeby to były 2 godzinki. No i mam jeszcze klucz dynamometryczny, bo tutaj jest wszystkie pokazane, z jaką siłą daną, jaką śrubę dokładnie dokręcać. I do tego jeszcze kupiłem zielony klej, niby mocny, nie wiem, nie stosowałem nigdy go, po prostu do gwintów, bo wiadomo, ten hak nigdy nie będzie odkręcany. Jeszcze zapomniałem, hak kosztował 770 zł z przysyłką do domu. Na jakiejś, nie wiem, OLX-ie po prostu gościa znalazłem, który sprzedaje i widziałem, że to ze Słupska chyba wysyłają. I kupiłem gniazdo 13-pinowe, a nie 7, no bo nowe przyczepy wszystkie mają w sumie chyba 13. Więc już od razu zamontowaliśmy, jakbyśmy kiedyś chcieli może zmienić tą przyczepę, no ale jest ona dobra i na razie się nie zamierza. <laughs> Tylko chyba zmienimy ten samochód, bo BMW niestety też nie ma haka, ale no jakoś nie chcemy montować tam haka, no bo to jest 1.4, nie 1.5 turbo benzyna na podwójnym turbie i tam jest chyba 150 koni, więc no słabe auto, małe DMC ogólnie ma, więc nie warto chyba. Teraz będziemy w sumie demontować najpierw ten zderzak. Tutaj widziałem, że tutaj są jakieś śruby, po drugiej stronie są jakieś śruby, tu pod spodem nad kolach są jakieś śruby tutaj. Więc trzeba po kolei podkręcać i spróbować to zdjąć.
Zdjęliśmy zderzak i się pojawiła <laughs> belka typowo do haka. Ale to nie wiem, no tutaj mamy kable wszystkie w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No jest wszystko wyprowadzone, tylko na 7 pin, nie? Podejrzewam, że do tego by można było jakiś hak kupić, bo tutaj widzisz, tylko się podkręca z dołu. No ale my to chyba wywalimy, no bo jak już kupiłem hak, no to zamontujemy ten mój, nie? No, ale dobrze to wygląda. No szkoda, że wcześniej nie wiedziałem, że jest to tutaj wszystko przygotowane. No macie nawet... Czekajcie. O, coś takiego to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Ale wygląda to mi jak mocowanie właśnie do haka. No i tutaj jest okablowanie już wyprowadzone. Więc będzie dużo, dużo moim zdaniem mniej roboty dzięki temu. Fajnie. Cieszę się. No, ale my i tak sobie te moje kable tutaj przeprowadzimy. Tędy normalnie. I wtedy do tego się podepniemy. Zobaczymy w ogóle, co to jest. Widać ten duży, gruby to jest plus pewnie. No.
Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need.
Zdemontowaliśmy sobie w sumie tą tutaj belkę. Tutaj jest ten otwór. No i tutaj z boku odkręciłem w sumie te śruby. Z drugiej strony tak samo. Tu mamy Ten kabelek. I teraz będziemy montować ten drugi. I mamy sobie tutaj włożone te, jak to są, te przedłużenie, tak chyba?
Jo, jo, jo.
No i tutaj mamy śrubki i klej.
I klej. Wurt, firma Wurt.
Nie. CX80.
Z Wurta.
Nie, nie wiem, jakie 25 zł kosztował w każdym razie.
Dobra, ile? O, teraz to i.
<clears throat> No i tutaj na instrukcji wszystko jest napisane, co jakie śruby używać.
Dobra, daj tę śrubę.
My po prostu według instrukcji jedziemy i będziemy według instrukcji też dokręcać tą moc, newtonometry, tak? <clears throat> Żeby to było jednak prawilnie zamontowane.
Dobra, dawaj.
Dobra, i przykręciliśmy już tutaj te jakby te przedłużenia, tak? No i wkleiliśmy te śrubki właśnie na klej, nie?
A weź mi powiedz, tu trzy się przykręcają?
Jo.
No dobra, no to kręć.
Czekaj.
Skompletował pakowacz 20
Help me be the best that I can be. There's nothing more that I would ever need. Lie together where the sun meets sea. That we can be together, that we can be together, that we can.
To dokręca, Szymon, ej. Naprawdę, uwierz mi. I wtedy te tutaj M12 dokręcamy z mocą
87. Czy 200?
87. To są te. Tutaj weź możesz tą, bo tu jest akurat ten.
Tu?
Tam nie, bo nie mamy jak. No.
To nie tak. Jak nie mamy jak?
19.
Co?
Tu, ten klucz, ja muszę go wyjąć, ale tu chciałem, żebyś przykręcił najpierw. Kumasz? Ten klucz muszę wyjąć stamtąd. No to jest mocniejsze, co? To jest moc. Szymon, nie gadaj. I co? Jak myślisz?
Dobra, dawaj. A to jak ma być? Tak? Czy tak?
Tak. Nie, tak, no tak.
Tak, jo?
No.
Dobra.
Gdzie musi je wyciąć w tym zderzaku? Zaraz dziurę. No to jest źle przemyślane.
Czekaj, zaraz się daj, to obrócimy, poczekaj. Czekaj. No i teraz klikamy. Czekaj.
Trzymaj.
Czekaj.
No, obróć to.
No.
No.
No jest dokręcone. Czekaj. Trzymaj.
Sylwek? Nie wiem, Sylwek sprawdza, czy działa.
Ty, no dobrze będzie, ej.
Jo, na pewno.
Skała.
Dobrze, no.
Dobra. Hak w sumie mamy już zamontowane. Fajnie wyszedł, mocno się trzyma. Śruby wszystko dokręcone tak jak według instrukcji jest. Plus jeszcze nawet kleju dałem. A my się będziemy brali za wiązkę elektryczną. Ale to już w sumie w następnym vlogu wam pokażę, jak to podłączymy, bo myślałem, że to fajnie ma tutaj prąd wszystko, nie? No ale niestety po rozmontowaniu tego, tutaj kabelek idzie, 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 idzie i no. I tyle w temacie. Tutaj nie ma żadnego prądu, nigdzie nie można tego w sumie nawet podłączyć, bo nie ma żadnej kostki. Nie, jest! Szymon! A nie, no to nie jest kostka, no to nie wiadomo co to w ogóle jest, powiem wam szczerze mówiąc. No tu są jakieś kostki, ale nie wiadomo co to jest, zobacz.
Pokaż.
Inna kostka tutaj jest.
Pokaż.
No spójrz. No. Jest inna kostka, tutaj jest kostka właśnie od tego przedłużenia.
O.
No dobra, z wami żegnam i no spróbujemy to podłączyć po prostu w następnym vlogu. Zobaczymy jak to pójdzie. My tu musimy wyciąć jeszcze w zderzaku dziurę i wyprowadzić po prostu te kable do środka i wtedy to będę dalej podłączał. No ale hak jest zamontowany. W następnym vlogu właśnie zobaczycie, jak zrobiłem w sumie to wycięcie w zderzaku plus podłączenie no tej kostki, nie? Więc papa, do następnego i pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce w górę, w górze. O, łapy brudne, czarne. No i mamy mróz. <laughs> I zima przyszła z powrotem. Papa, do następnego.